Siema, siema, tutaj Kungu, witam was już w kolejnym, ósmym odcinku z Alien Isolation. Witam was bardzo serdecznie. Oczywiście ciśniemy sobie tutaj i przechodzimy tutaj, tędy. Tutaj mamy sobie coś odnaleźć teraz, jakiś kod. Znaczy na razie musimy odnaleźć biuro Mollera, czy coś w tym stylu.
Let's work together, huh? Mutual benefit. Keep moving. The area you're in was for our more unstable patients, those who had trouble adapting to deep space.
Dobra, ja już e, przestaję być taki jolo.
Just tell me where to go, Colin.
Tragic cases. Don't worry, they're all long gone.
Dlaczego? O, tam jest jeszcze skręt w inną stronę. Jeszcze jest przejście tutaj. Tutaj nic nie ma. To po jaką cholerę ja tutaj w ogóle mogę wejść? Czy znowu będę musiał przed kimś uciekać? Serio? Bo jeśli nie, to nie widzę w ogóle sensu czegoś takiego. Nie wiem, co tutaj się dzieje.
No, no, wrong way.
Zamknij mordę. Exploring, dziwko. Aha, czyli muszę tutaj wejść generalnie. Tutaj? Czy ja tutaj byłem? Tutaj jest coś interesującego. Szukaj. No cóż. Mapy.
This place had such promise when I first came here. It's tragic. A waste of my talents.
No cóż, możemy coś tutaj nie tyle zhakować, co powyłączać. Zobaczymy, modyfikować. Obraz z kamery Pirk. System spryskiwaczy. To nie ma sensu. Dostęp do drzwi działa, oczyszczenie powietrza działa.
Far from the rhythms of Earth, sunrise, sunset, the mind has a tendency to wander.
No dobra.
Tragic cases.
Okej.
But Morley wasted far too much time on I should never have come here.
Okay. Wyjdźmy stąd.
None of it.
<laughs> Włączyłem te spryskiwacze. Dobra, chyba nie ma tutaj nic ciekawego. Są te kamery. Ej, ona na mnie patrzy. Fuck. Ja chciałem wyłączyć kamery. Obraz z kamery, dostęp do drzwi, oczyszczenie. No cóż, są wyłączone. No ale obraz z kamery jest wyłączony, a nie tyle kamera, więc może to stąd się bierze, że ona cały czas za mną chodzi.
To jest saving w ogóle. Zapiszmy, no jak da dają mi opcję zapisania, to dlaczego mam nie zapisywać, tak? Dają mi opcję zapiszę. Im częściej zapisuję, tym po prostu lepiej. To jest jakiś interesujący obiekt. A.
Take kindly to being left out of the loop, Morley. You hear me? I tried to use the dispensary today and found I was locked out. I can't possibly be expected to carry out my duties if you and Lingard cut my access privileges. I have patients who will relapse without that medication, particularly when things on the station are so
What the fuck?
There is a thick, warm spacesuit in front of you.
I will not see patient care suffer.
You put it on.
Consider this a formal warning.
You are separate from the world.
And for the record, I do not have a problem.
You hear the slow, reliable sound.
Woman out.
Tam już byłem, okej. Okay. Gdzieś jest biuro jakiegoś tam tego, tak? To już tutaj będzie to biuro. Dokładnie tak.
That's right. Along that corridor.
Super, to ja idę tutaj. Nie ma, nie mogę. Zamknięte drzwi, no cóż. No to pójdziemy do tego biura, no już trudno, no jak mi każą, no to pójdziemy. Musimy się oczywiście włamać. Um, okej.
You're there.
Dobrze.
That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere.
Ten gość siedzi tutaj? Nie. Dobra, mamy biuro tego Morleya. Jak się przestraszyłem. Dobra. Terminal. No zobaczymy. Eee, błąd, potrzebuję więcej stymulantów nastroju. Co? Stymulantów nastroju? Nie to, że kończy się nasz zapas, to Kuman rozdaje je jak cukierki. Z dziennika wynika, że odwiedził ambulatorium szesnaście razy w tym tygodniu. Musimy zacząć re reglem... Kurna, reglamentować lekarstwa. Mieszkańcy Sewastopolu będą ich potrzebować, tym bardziej im bliżej do zamknięcia stacji. Okej. Robi się tutaj niebezpiecznie.
Have you found the passcode?
Tylko do względu kierownictwa.
Look, we'll need the physical keycard too.
Zamknij mordę.
Morley always kept it on him. Find it.
Uniwersalne hasło do całego ośrodka jeden siedem zero dwa.
Warning. Medical facility quarantine breach detected.
O rany, nie będę tego czytał, sorry.
Warning.
Relax.
Medical facility quarantine breach detected.
I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Nie ma takiego pliku. No jeden siedem zero dwa. Znajdź kartę doktora. Pewnie nawet nie tutaj, nie? Tutaj muszę znaleźć kartę doktora Morleya. Okej.
Czego mi się wydaje, że zaraz tutaj przyjdzie ten potwór. Kurwa mać. Ja pierdolę! Dobra, kurwa. Ale mnie zaraz wpierdoli. Poszedł tam. Może w dupę. Ciekawe, czy dobrze robię idąc tutaj. Takie mam wrażenie. Dobra, zapisujemy. Najwyżej, najwyżej wczytam poprzedni zapis, nie? A nie ten. Jakby co jest taka opcja, więc to jest spoko akurat. Dlaczego mi się wydaje, że on tutaj przyjdzie? Bo przyjdzie. Gdzieś tutaj jest ta karta. A nie, wprowadź kod, dobra. jeden siedem zero dwa. Wypierdalam, wypierdalam. Zamknijcie się, głupie drzwi. <gasps> Nie no, kurwa, nie. No kurwa, no nie. Aaaa! No zajebiście. Aaaa! Już miałem nadzieję, no ale no cóż. Dobra, pójdźmy tędy. Gdzie on jest? Gdzieś tam. Szybko, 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 szybko. Gdzieś tam. <gasps> Gdzieś za mną jest! Jakim cudem? Przecież był tam. O kurna mać. Gdzie ten gnojec jest?
Dobra, stoję. Jest tam chyba. Chyba tutaj wyszedł. Nie wstaję. Nie włączam też czujnika. On tu idzie. O kurwa, on tu idzie, <laughs> ja pierdolę. Tam jest. Dobra. O, w dupę. Dobra, mamy tutaj... Znajdź kartę doktora Murleya. Nie ma tu żadnego savingu. To jest głupie, że tylko tutaj jest ten saving. Eee, dobra, idziemy, no cóż. Kim kurwa chujem on jest tak blisko. Dobra, poszedł sobie. Mam nadzieję. Jest tu. Kurwa! Gdzie on jest? Gdzieś tam. Mi go wykrywa. O, o, o kurwa, on tędy wyjdzie, on tędy wyjdzie, on tędy wyjdzie w pizdu. Kurwa! Wyszedł tędy. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, no i chuj, no i chuj. To po mnie. Ja pierdolę, idź stąd w pizdu. Nie. Gość jest inteligentny, wie, że jak to się otworzyło. Dobra.
Ja muszę iść tutaj, prawda? Dokładnie. To idziemy. Może mi się uda. Kurwa, oby. Dobra. Znajdź kartę doktora Morleya. Gdzie jest ta pierdolona karta? Szybko. Szybko. To już wychodzę poza obszar. Jeszcze nie wychodzę poza obszar, więc gdzieś może być gdzieś tu. Szukaj. Może tutaj jestem bezpieczny. Chodzi gdzieś tutaj, skurwysyn. Jest tam gdzieś. Da się tutaj gdzieś być niżej. Kurwa mać. O nie, idzie tędy, idzie tędy. Dobra, odszedł kawałek. Nie wiem, czy to dobrze właśnie tędy wychodzić, skoro on odszedł. O nie, on tu idzie. O kurwa, o kurwa, gdzie on jest? O kurwa! Ja pierdolę. Dobra. Mamy szansę. Idę kurwa tędy. Bo tej karty tutaj kurwa nie ma. O nie, o nie, o nie, o nie! Stój kurwa. No i po mnie, no i po mnie. Kurna mać! Ja nie mogę. I umarłem. A jak umarłem, to cholera jasna, mam taką drogę znowu do przebycia. Coś strasznego, napiję się. Już mi się woda kończy, cholera. Nagrywam kilka odcinków z rzędu, jakbyście kurde nie zauważyli, ale wątpię, żebyście nie zauważyli.
Dobra. Idziemy tutaj. I stoimy. I czekamy. Ale zaraz wyjdzie tymi drzwiami. Oj, jak zaraz wyjdzie tymi drzwiami. Może kurde nie? O kurwa. Co ja robię? Co ja kurwa robię? Przytrzymaj E, żeby się schować. Idealnie. Trochę się boję. Trochę w pizdu. Jest gdzieś... Jest gdzieś tam po lewej stronie. O nie, jest tutaj. Ja się nie ruszam. Zostaw mnie w pizdu. O kurwa. Dobra. Wypierdalaj mi stąd. Usłyszał to. Dobra, wyszedł jakimiś drzwiami chyba. Dobra, pytanie, gdzie jest ta pierdolona karta? Weźcie kurwa. Tutaj się mogę tylko schować. Czyli gdzieś ta karta musi być tu. Nie tego chcę. Rewolwer. Co mi, który mi gówno da, nie? Oczywiście, że tak. Gdzie jest ta pierdolona karta? Stop. Gdzieś tutaj musi być ta karta. Ale nie ma jej tutaj. Już tam sprawdzałem, tam na pewno jej nie ma. Sterowanie awaryjne. Wyłącz to! Wyłącz to w pizdu! Sterowanie awaryjne! Uciekaj! Uciekaj!
Ah, kurwa. Chyba mam dosyć. <laughs> Co jest? Ja się oplułem? Czy się oblałem? Mam nadzieję, że to, że to, że to drugie. Nie mam wody. Dobra, wczytamy aktualny zapis. Jeszcze mam, mamy dopiero niecałe dwadzieścia minut tego odcinka, więc niemożliwe, że nie, nie, nie jest... Nie mogę tego po prostu zakończyć w tym momencie, tak? No nie mogę. Dobra, robimy tak. jeden siedem zero dwa tradycyjnie. Bierzemy to. Wchodzimy tutaj i teraz czekamy, aż gościu sobie pójdzie. Czekamy przez jakiś czas. Dobra, teraz jest już tam daleko. Kurwa, to ja to zrobiłem, prawda? O, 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 o. Stop. Jest możliwe, że gdzieś tutaj jest ta karta. Może jest tutaj, na przykład. O nie, to się rozwaliło. Bomba rurowa, fajnie. Tylko po jaką cholerę mi ta bomba rurowa? Gdzie on jest? Czego on jest tak tutaj, tak szybko? Gdzie on chodzi? Pewnie po tym korytarzu, nie? Dobra, poszedł sobie. Może rzeczywiście gdzieś tutaj jest. <gasps> Saving, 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 jest. Jest. Oh, daj mi saving, dobrze. Mamy saving, troszeczkę zawsze jesteśmy przeprogresowani, tak? Tak głośniej nie możesz się chować. On tutaj jest, w tym pomieszczeniu. O kurwa mać. Nie widzi mnie, dobra. Pizda. O w dupę. Ja cały czas go czuję tutaj. Kliknąłem! Gdybym kurna nie kliknął, dlaczego ja to wy... Ka.
Kurna mać! Se wymyśliłem. Unikaj hałasu i trzymaj się z daleka od nieznajomych. Hmm, ta hałas. Najgorsze jest to, że ten czujnik ruchu pierdzielony pika. Gdyby kurna dało się wyłączyć dźwięk, co było kurna raczej logiczne. Ale nie, no bo po co? Właśnie tutaj. Wejdę tutaj, mam nadzieję, że on tędy nie chodzi. Nie ma sensu takie coś. Dobra, stop. Ja się muszę dostać tutaj. O, co ja robię? Nie wiem. Muszę się dostać tutaj, ale gdzie jest ten pierdzielony ten? Dobra, wychodzę, no bo jolo. Nie mam aż tak dużo do stracenia. Saving mam tuż obok, nie? Teraz zagrożenie jest tylko z tamtej strony. Gdzie jest ta pierdzielona karta? Where's the fucking card? Where's the fucking card? Nie no, zamknijcie się. Karta musi być gdzieś tutaj w takim razie. Zdążę, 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 dobra. Dałem radę przejść tutaj. Tyle dobrego, tutaj mnie poprzednio nie widział, nie? O, patrzcie, przyszedł tędy, skurczybyk. Czy tam to jednak nie jest takie trwałe, trwałe, nie? Dobra. Dobra, poszedł. Szukaj. Raca, kurwa. Gdzie ta pierdzielona karta? Mapy są. Stop, mapa. Tutaj jest ta karta. Nie, niemożliwe. Tutaj jest coś innego, tam był... Stop, ta karta musi być gdzieś tu. Kwatery personelu? Tutaj jej nie ma.
Morley, Morley.
Serio? Wystarczyło się na to kurna mać spojrzeć. Dobra, teraz muszę iść tutaj to zapisać. Zbadaj salę, które obchodził doktor Morley. A dwadzieścia dziewięć, C dwadzieścia jeden i A dwadzieścia sześć. A dwadzieścia dziewięć, C dwadzieścia jeden, A dwadzieścia sześć. Na wszelki wypadek to sobie zapiszę. Czekajcie. Tutaj mam starą kartkę. A, C i A. Zaraz zobaczymy numerki. dwa dziewięć dwa jeden dwa sześć. dwa dziewięć dwa jeden dwa sześć. Prawdopodobnie nie będzie mi to potrzebne, ale przezorny zawsze ubezpieczony. O, o, o. Pewnie zaraz tutaj przyjdzie. Wiedziałem, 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 kurwa. Ja pierdolę. Poszedł. Jest tam cały czas. Dlaczego on tam cały czas jest? Zbagował się? Nie. Dobra, idę tam. No muszę tam iść, bo muszę iść za- zapisać grę, nie? O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, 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 kurwa. Gówno mi da to, że jestem tutaj w tym momencie. Jak on tutaj przyjdzie, to jestem w dupie. Liczę na to, że go tutaj nie ma. Ale on tak bardzo tutaj jest, że to jest... <gasps> Idź w drugą stronę. Poszedł w drugą stronę. Jak dobrze, kurwa. Muszę się tutaj dostać. Szybko, żeby tylko kurna mać zapisać tę pierdzieloną grę. Dobra, nie ma go. Idę szybko, szybko, szybko zapisać grę. Zapisać pierdzieloną grę. Szybko, zapisz grę, jest!
Tak, e, dobrze. Dobra. To było na tyle w ósmym odcinku, powiem wam. Zaraz się biorę za dziewiąty. Tylko pójdę po wodę. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!